Co u licha?
Przepraszam panią, musiałam się schować.
Co się tu dzieje?
Nie uwierzysz. Ten zlękniony króliczek chciał się ukryć w naszej restauracji.
Proszę.
Dobrze, możesz się schować za barem.
Dziękuję.
Dzień dobry państwu. Witam. Szukam imigrantki, która mogła ukryć się w waszym lokalu. Widzieliście kogoś podejrzanego? Koło trzydziestki, ciemne włosy, czarna bluza.
Ja...
Panie władzo, to jest elegancka restauracja. Nielegalni imigranci nie mają tu wstępu.
Jasne. Jeśli ją spotkacie, dajcie nam znać.
Oczywiście.
Mógłbym się tutaj trochę rozejrzeć? Dzięki.
Przepraszam, ma pan nakaz rewizji, prawda?
Jasne. Pan wybaczy. Miłego dnia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Myślałam, że to koniec. Nie zdawałam sobie sprawy, że to dopiero początek moich problemów. Jestem May, a to moja historia.
Powiedz, co się stało.
Właściciel domu, w którym pracowałam, on wyrzucił mnie na ulicę i zawiadomił urząd do spraw cudzoziemców.
Teraz wszystko jasne. Czy coś z nim jest nie tak?
Nie, nie. Co pani? On... On chciał... On chciał się do mnie zbliżyć. On chciał, ale ja... Odmówiłam mu. Powiedziałam, że tego nie chcę.
Słuchaj, Samantha, od dawna szukasz nowej pomocy kuchennej, prawda?
Po moim trupie. To elegancka restauracja. I nie zatrudnię w niej takiego obdarciucha, zwłaszcza że przebywa tu nielegalnie. Dałeś się nabrać na tę jej bajeczkę?
Samantha, daj jej ubranie robocze.
Byłam wdzięczna mojemu wybawcy za tę dobroć, ale nie zdawałam sobie sprawy, co nim kierowało.
May, to nie należy do twoich obowiązków.
Przepraszam, ale czy mogę umyć tę podłogę?
O co chodzi? Tylko szczerze.
Ja nie mam dokąd pójść.
Rozumiem. A... Nie pozwolę, by bezdomni pracowali w moim lokalu.
Rozumiałam, że pozbycie się mnie było rozsądną decyzją, ale
Mam małe mieszkanko niedaleko stąd. Jest teraz puste. Możesz się w nim zatrzymać.
nie mogę go przyjąć. Nie musi pan.
Wiesz, że nocowanie w restauracji to kiepski pomysł.
Początkowo bałam się, że za tą dobrocią kryją się inne zamiary. Ale ponieważ bardzo chciałam uwierzyć w jego szczerość, pozwoliłam mu się do siebie zbliżyć. I nim się zorientowałam, byłam w nim zakochana po uszy.
W porządku?
Tak, tak. Dziękuję.
Ej. To Samantha. A, pewnie coś ważnego. Muszę lecieć.
Jak myślisz, dlaczego tak cię traktuje?
Co pani ma na myśli?
To jasne. Chcę cię zaciągnąć do łóżka. Wiesz już przecież, jak to się kończy.
Sądziłaś, że ma względem ciebie poważne plany. Jesteś tylko łatwą zdobyczą. Dziewczyną, która nie ma dokąd pójść i która zrobi wszystko, żeby tylko nie wpaść w ręce policji. <laughs> Spójrz na siebie, zlękniony króliczku.
O! Samantha, wszędzie cię szukałem.
Nie chciałam wierzyć w ani jedno jej słowo. Ale wtedy nadszedł wieczór. Czy pan mnie wzywał?
Możesz mi mówić John. Ja... chciałbym zaprosić cię na kolację.
Czemu?
Ponieważ ja... chciałem zrobić niespodziankę niezwykłej dziewczynie.
Nie prześpię się z panem.
Co? Co? May, źle mnie zrozumiałaś.
W końcu cię znalazłem. Czas to zakończyć. Proszę wstać.
Niezmiernie mi przykro, ale John cię wydał. Tak to się kończy. Oddaj mi klucze do jego mieszkania.
Odwróć się.
Byłam w szoku, że John oddał mnie w ręce policji, bo dałam mu kosza. Jak mogłam go pokochać?
Nie pozwolę jej zabrać.
Wie pan, że zgodnie z prawem muszę ją aresztować?
Ma absolutne prawo tu być. Jesteśmy małżeństwem.
Ma pan dokument, który to potwierdzi?
Tak.
A gdzie on jest?
E, mam go w biurze.
W pańskim biurze.
Tak.
Dobrze. Sprawdzę to. Ale później.
Przecież to pan oddał mnie w ręce Urzędu do Spraw Cudzoziemców.
Nigdy bym ci tego nie zrobił. Uwierz mi.
Więc jak mnie tu znaleźli?
Samantha, jest coś, o czym chcesz nam powiedzieć?
Nie miałam wyboru. Wykorzystała cię. Nie chcę tu takich jak ona.
Tak, tak, racja. Powinniśmy unikać okrutnych i złośliwych ludzi. Niestety zbyt późno to sobie uświadomiłem. Zwalniam cię. Oddaj klucze. Nie mogę pozwolić ci odejść. I widzę tylko jedno słuszne rozwiązanie.
Naprawiłeś ją.
Tak. Czy wyjdziesz za mnie? <laughs>
Tak. <laughs> Tak. Wtedy zrozumiałam, że nie było się czego obawiać. John był ze mną szczery. Wystarczyło wsłuchać się w głos serca.